Już? Szanowne Państwo, to pudełeczko. Coś tu w pudełeczku jest. Tajemnica wojskowa.
To jest historia.
To jest historia, jak major nazwał, to jest historia. Otwieram teraz te pudełeczko. Możesz nagrać te pudełeczko, żeby ludzie widzieli. Zamknięte jest, prawda?
Tak jest.
To zdrowie za historię.
Teraz przenoszę bliżej, otwieram. Biorę pierwszy na jedną stronę, na drugą stronę. Krzyż złoty Sybiraka.
Powinno tak nie pokazać, trzeba będzie pilnować później. <laughs> Bo będą się czaić.
Odznaka srebrna Armii Krajowej. Chcecie dalej może? Dalej będę udowadniać, ale poszukam dla was. To będzie na razie tylko tyle odkrycia po moim świętym pamięci Bronisławie Kononowiczu. Ale mam dalsze dowody, że z tymi oznakami jest legitymacja potwierdzone przez Armię Krajową, przez Sybir, nie tutaj białostocką, tylko warszawską.
Ja nie czerwony jestem.
To nie tutaj otrzymywał oznaki, tylko w pałacu za Lecha profesora Kaczyńskiego. On odznaczył, ale świętej pamięci Lech Kaczyński nie dożył, zabili, a stał Aleksander Kwaśniewski i podpisał legitymację, ale prezydent niegodny, nieuczciwy pijaczek, który mówił, że on nie pijak, że on chciał badać się przez IPN, przez jeszcze wyższą władzę. Zbadali jego, ale prędko doszedł ze stanowiska.
Proszę o takich rzeczach już nic nie mówić.
To oficjalnie każdy człowiek wie.
Ale proszę pana, jak pan był, no, w Solidarności, a pan zawsze się wypowiadał, ja mogę to powiedzieć, to jest ogółem nie wstyd, że pan nigdy w życiu ogółem nie spożywał alkohol. A parę razy było już, że piwko sobie całe te... I papierosów pan nie pali.
Proszę pana,
Takich rzeczy nie można po prostu mówić.
już? Już kończył?
Skończył.
Odpowiedź na te pytanie?
Właśnie.
Dobra, już odpowiem na twoje pytanie, panie majorze.
Do zasadniczej szkoły, nawet do technikum, ukończenie technikum alkoholu nie spożywałem. A tu
Niedziela dzisiaj to o, takie właśnie ludzie wysłali, żeby sobie zjadłem dobry obiadzik i ogółem smaczne.
Przetestować.
O, takie to jest. Stare, ale to bardzo jest pyszne i ogółem zdrowie wszystkim, którzy nas oglądają.
i wypiję za zdrowie mego tatusia, za Armię Krajową i za Solidarność, że ja walczyłem o Boga.
Za wszystkich piję, którzy żyją, którzy nie żyją.
Ciebie, powiem tak, majorze, a może już byłeś na świecie, a może nie.
Ale proszę nie krzyczeć.
Jeszcze może z gniazda na gniazdo skakałeś, tak jak samo i Meksykano, a ja już roznosiłem ulotki. Ja już nosiłem ulotki na plecach
My byliśmy tam na górze, było nas w planie i my na pewno się tam, temu tutaj się spotkaliśmy i na pewno tam piątkę sobie przyłożyliśmy. I temu się spotkaliśmy i dobrze ogółem rozmawiamy i dobrze żyjemy ze sobą.
i chcę powiedzieć dla tego człowieka, człowieku, jeżeli chcesz zasłużyć u Boga, a teraz dowiedziałeś się prawdę o mnie, tu prawda jest. Tu prawda jest. Bo chcę tylko zadać tobie jedno pytanie. Jedyno jedno pytanie. I zastanów się, człowieku starszy, z czego powstała Solidarność? Z KOR-u. Komitet Obrony Narodu Polskiego Rzeczpospolitej. Jeszcze raz powtarzam. I nie mów fałszywie przeciw bliźniemu człowiekowi innemu, bo jest przykazanie Boże.
Ciszej, bo sąsiad poszedł.
Jeżeli wierzysz w Boga, a to ustanowił te przykazanie sam Najwyższy w górze prezes, Bóg, Pan Jezus, który jest nad nami wszystkimi, nade mną, nad Meksykanem, nad majorem, nad tobą, człowieku, nad wszystkimi ludźmi, wierzącymi i niewierzącymi.
Ale przepraszam bardzo. Jeszcze chciałbym... Ja na pewno jestem wierzący.
On będzie nas wszystkich.
Ja chciałem powiedzieć, przepraszam bardzo. Ogółem mogę się przyznać. To nie wstyd, że ogółem jak przybywałem w zakładzie karnym, ubierałem zawsze, chodziłem na mszę z rana, ubierałem zawsze w szaty księdza i tam spowiadałem się, a niektórzy właśnie dzisiaj mówili, że ja jestem jakim człowiekiem. Ja
Za to chcę tobie Podziękować, że ubierałeś kapłana,
I na w niedzielę zawsze rano i cały te...
sługa Bożego,
I przychodzili z wolności. Całe te...
sługa Bożego, że służyłeś Bogu, a nie Mamonowi. Gratuluję Tobie z całego serca. I teraz tylko chcę powiedzieć, bo mówiłeś też na mnie różnie.
A ty...
Udowodniłem Tobie też, że służyłem. Dla kogo? Nie dla Mamona, tylko dla Boga. Dla Boga ratowałem Polskę. Tak jak mój ojciec świętej pamięci. Mój tatuś. Mój tatuś pochodzi z roku, wiesz którego?
Ja... Przepraszam bardzo. Proszę mi...
1908 rocznik. Żeby jeszcze parę lat, roczek tylko, dożył. Wiesz, ile miał lat?
100.
Więcej jak 100. Więcej jak 100.
Ale proszę nie płakać.
I to, a jeszcze dostał, wiesz co?
To jest...
Szarfę. Wiesz co to szarfa? Zasługi Virtuti Militari?
Ja wiem.
Zasługi walczącego człowieka?
Wiem, takie to... Tutaj.
Tak.
No, co ja myślisz historii?
I z białym, czerwonym w koronie orłem.